Posłuchaj uważnie. Twoje dziecko samo odkłada telefon, wyłącza konsolę i z własnej woli sięga po książkę, zatapiając się w niej na całą godzinę. Myślisz, że w dzisiejszych czasach to niemożliwe? Że TikTok i gry wideo wygrały tę walkę na zawsze? Otóż mam dla ciebie wiadomość, która zmieni twoje podejście do wychowania. Istnieje jeden, naukowo potwierdzony mechanizm psychologiczny, który sprawia, że mózg dziecka zaczyna domagać się historii tak samo silnie, jak domaga się kolejnego poziomu w grze czy nowego powiadomienia na ekranie. Większość rodziców popełnia jednak jeden kardynalny błąd, który nieświadomie obrzydza czytanie już na starcie, kojarząc je z przymusem i nudą. Dziś pokażę Ci, jak odwrócić tę kartę i sprawić, by książka stała się dla Twojego dziecka największą frajdą. Zostań ze mną do samego końca, bo w dalszej części zdradzę metodę niedomkniętej pętli, którą stosują najlepsi scenarzyści Netflixa, a która sprawi, że Twoje dziecko będzie Cię rano błagać o przeczytanie choćby jednej strony więcej. Dzisiaj bierzemy na warsztat temat, który spędza sen z powiek wielu z nas. Jak zainteresować dziecko czytaniem w świecie, w którym uwaga jest towarem deficytowym? Zapomnij o zmuszaniu, szantażach typu najpierw czytasz, potem grasz, czy moralizatorskich wykładach. To nigdy nie działa długofalowo. Aby dziecko naprawdę pokochało książki, musimy zmienić reguły gry i zrozumieć, jak działa młody umysł. Pierwszy konkretny krok to fundament, o którym często zapominamy. Zasada cienia rodzica. Czy wiesz, że twoje dziecko to twój najuważniejszy obserwator? Ono rzadko robi to, co mu każesz, ale niemal zawsze kopiuje to, co ty robisz. Jeśli dziecko widzi cię tylko z telefonem w ręku lub przed laptopem, komunikat dla jego mózgu jest brutalnie prosty. Najciekawsze rzeczy dzieją się w ekranie. Tam jest rozrywka, tam jest życie. Jeśli chcesz, by twoje dziecko czytało, musisz stać się czytelnikiem widocznym. Nie musisz czytać opasłych tomów przez 3 godziny. Wystarczy, że codziennie przez 15 minut usiądziesz w tym samym pokoju co dziecko i po prostu będziesz czytać swoją książkę lub gazetę. Bez komentowania, bez namawiania go, by zrobiło to samo, bez wyłączania mu bajki. Po prostu bądź przykładem. Budujesz w ten sposób aurę naturalności wokół tej czynności. Książka staje się elementem waszego domowego krajobrazu, a nie obcym narzędziem przymusu. Przejdźmy teraz do kroku drugiego, czyli strategii książkowego bufetu. Często jako rodzice wpadamy w pułapkę ambicji. Chcemy, żeby nasze dzieci czytały tylko wartościową literaturę, klasykę albo mądre encyklopedie.
To błąd. Na etapie budowania zainteresowania treść jest drugorzędna. Liczy się czysta frajda. Pozwól dziecku na totalną wolność wyboru. Jeśli chce czytać komiksy o superbohaterach, świetnie. Jeśli chce przeglądać książkę o Minecrafcie, poradnik o układaniu klocków Lego czy album o pająkach, pozwól na to. Kluczem jest wyrobienie fizycznego nawyku obcowania ze słowem pisanym i ilustracją. Stwórz w domu tak zwane stacje czytelnicze. Nie chowaj książek tylko na wysokich półkach w regale. Zostaw jedną intrygującą pozycję na stole w kuchni, drugą przy łóżku, a trzecią w salonie na wysokości wzroku dziecka. Ciekawość to najsilniejszy ludzki popęd. Gdy dziecko natknie się na coś kolorowego i ciekawego w niespodziewanym miejscu, jego mózg potraktuje to jak własne odkrycie, a nie narzucony z góry obowiązek. Krok trzeci to technika, która wyciągnie was z rutyny. Aktywne słuchowisko. Wiele osób popełnia błąd, czytając dziecku tylko wieczorem, gdy wszyscy są już skrajnie zmęczeni. Wtedy czytanie kojarzy się z zasypianiem, czyli wyłączaniem mózgu. Spróbuj czytać dziecku w momencie, gdy ma najwięcej energii, ale nie czytaj monotonnie. Stań się aktorem. Zmieniaj głosy postaci. Rób długie, dramatyczne pauzy. Szeptaj, gdy w historii dzieje się coś tajemniczego. Co najważniejsze, angażuj dziecko. Przerywaj w środku zdania i pytaj, jak myślisz, co on teraz zrobi? Gdybyś ty był na jego miejscu, uciekałbyś czy walczył? Zamień czytanie w interaktywny show, w którym dziecko ma realny wpływ na odbiór historii. Dzięki temu czytanie przestaje być pasywne, a staje się przygodą, w której maluch bierze aktywny udział. I tutaj dochodzimy do punktu kulminacyjnego, czyli kroku czwartego, wspomnianej wcześniej metody niedomkniętej pętli. To absolutny, psychologiczny hit, który wykorzystuje sposób, w jaki nasz mózg przetwarza informacje. Jeśli czytasz dziecku fascynującą historię i widzisz, że jest wciągnięte, zastosuj trik z seriali. Przerwij w absolutnie najciekawszym momencie. Dokładnie wtedy, gdy bohater znajduje tajemniczą mapę, gdy za rogiem czai się potwór, albo gdy zaraz ma się wyjaśnić wielka tajemnica. Po prostu zamknij książkę i powiedz z lekkim uśmiechem: ojej, ale ten czas leci, musimy kończyć, ciąg dalszy jutro. To sprawia, że mózg nienawidzi niedokończonych procesów i podświadomie dąży do ich domknięcia. Twoje dziecko będzie przez cały wieczór i poranek myśleć o tym, co stało się z bohaterem.
To buduje pozytywne napięcie i sprawia, że książka staje się nagrodą, na którą się czeka, a nie zadaniem do odhaczenia. Krok piąty to budowanie tożsamości czytelnika poprzez wspólne wyprawy po skarb. Nie ograniczaj się do kupowania książek przez internet, gdzie dziecko widzi tylko szarą paczkę od kuriera. Zabierz je do biblioteki lub dużej księgarni, ale zrób z tego wielkie wydarzenie. Powiedz: dzisiaj idziemy upolować coś niezwykłego. Pozwól dziecku spędzić tam tyle czasu, ile potrzebuje. Niech dotyka okładek, niech przegląda środek. Najważniejsze, daj mu poczucie sprawstwa. Jeśli wybierze coś, co tobie wydaje się nudne, nie krytykuj. Wyrobienie własnej karty bibliotecznej z imieniem i nazwiskiem to dla kilkulatka ogromny powód do dumy. To moment, w którym dziecko zaczyna myśleć o sobie. Jestem czytelnikiem. To jest moja przestrzeń. Kolejny element to książka jako wyzwanie. Możesz stworzyć domowy licznik stron lub mapę przeczytanych historii. Za każdą przeczytaną książkę dziecko przykleja naklejkę na specjalnym plakacie. Ważne, aby nagrodą nie były słodycze czy czas przed ekranem, bo to sugeruje, że czytanie jest karą, za którą trzeba zapłacić. Nagrodą może być kolejna wspólna wyprawa po nową książkę lub wieczór tematyczny związany z przeczytaną historią. Jeśli czytacie o piratach, zróbcie w sobotę śniadanie pirackie. To łączy świat fikcji z rzeczywistością i pokazuje dziecku, że literatura ma realną moc sprawczą. Warto też zwrócić uwagę na środowisko cyfrowe. Nie walcz z technologią, ale wykorzystaj ją. Istnieje mnóstwo aplikacji, które łączą czytanie z elementami gry, ale nic nie zastąpi fizycznego kontaktu z papierem. Jeśli twoje dziecko uwielbia konkretną grę wideo, poszukaj książek osadzonych w tym uniwersum. To najkrótsza droga do zainteresowania kogoś, kto twierdzi, że czytać nie lubi. Przejście od gry do tekstu o tej grze jest dla mózgu naturalnym przedłużeniem przyjemności. Pamiętaj, że miłość do książek to maraton, a nie sprint. Nie każde dziecko od razu stanie się molem książkowym i to jest w porządku. Każdy ma swój moment kliknięcia, w którym odkryje historię, która zmieni jego świat. Twoim zadaniem nie jest bycie surowym nauczycielem, ale cierpliwym przewodnikiem po fascynujących światach, które kryją się między okładkami. Stosując te metody, budujesz nie tylko nawyk czytania, ale przede wszystkim niesamowitą więź ze swoim dzieckiem, opartą na wspólnych emocjach i odkryciach. Jeśli te wskazówki otworzyły Ci oczy na nowe możliwości, koniecznie zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów, w których rozbrajamy rodzicielskie wyzwania na czynniki pierwsze. A teraz mam do Ciebie pytanie. Jaka była ta jedna, jedyna książka z Twojego dzieciństwa, którą pamiętasz do dziś? Napisz jej tytuł w komentarzu. Stwórzmy listę inspiracji dla innych rodziców.
Może to właśnie ta historia okaże się idealnym startem dla Twojej pociechy. Chcesz wprowadzić te zasady w życie jeszcze dzisiaj? Zacznij od metody niedomkniętej pętli przy najbliższym wspólnym czytaniu i obserwuj reakcję swojego dziecka. Gwarantuję, że będziesz zaskoczony tym, jak szybko ciekawość weźmie górę nad niechęcią. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.